Witamy, kochani, kolejny odcinek wywiadu z instruktorem. Dzisiaj Łukasz Grabowski prosto ze Ślesina, z hotelu Papaver. Łukasz, powiedz, skąd jesteś?
Ja jestem z Warszawy. Urodzony w Warszawie, całe życie mieszkam w Warszawie i prawdopodobnie co najmniej jakiś czas tak zostanie.
Czym zajmujesz się na co dzień poza zumbą?
Tak naprawdę wszystko, czym się zajmuję, wywodzi się poniekąd z zumby, dlatego że mam treningi personalne na siłowni, mam indywidualne zajęcia taneczne, nauczam matematyki, ale tylko online. Natomiast jakby wszystko to jest związane z ludźmi, którzy chodzą na zumbę albo ich znajomymi. Więc tak naprawdę, no tak z grubsza to to.
Jakieś hobby?
Sporo tego. Tak w dużym uproszczeniu to chyba sport. Tak naprawdę w dużym uproszczeniu, bo jest tak wiele dyscyplin, dziedzin, które lubię, że można powiedzieć w skrócie sport. Muzyka też w bardzo szerokim pojęciu, ale chyba jednak najbardziej takie latino, to jest takie w moim stylu. Kizomba, bachata, reggaeton. Coś jeszcze z hobby? Nie, chyba wszelkiego rodzaju aktywności. O, wiem, przepraszam, jeszcze z chęcią dodam. Podróżowanie, zdecydowanie. Uwielbiam odwiedzać nowe miejsca, nowe kraje, nowe kontynenty, poznawać kulturę, jedzenie i przede wszystkim widzieć wszystkie te rzeczy, które do tej pory mogłem oglądać tylko i wyłącznie na Google albo w telewizji.
Jak rozpoczęła się twoja przygoda z zumbą? Kiedy to było?
To było już jakiś czas temu, ale tutaj nie rozmawiajmy o datach, nie żartuję sobie. Tak naprawdę moja historia z Zumbą zaczęła się od tego, że nim zacząłem chodzić na zajęcia, trenowałem i ogólnie nadal jestem instruktorem capoeiry i naprawdę w tym samym klubie we wtorki i czwartki, dokładnie godzinę przed moimi treningami capoeiry, na sali obok były zajęcia zumby. Dosłownie ten sam dzień zawsze, czyli wtorki, czwartki i dokładnie godzinę przed, więc miałem trochę styczności na zasadzie słyszeliśmy muzykę, widziałem te osoby i zaprosiła mnie, albo tak troszeczkę namówiła jedna z koleżanek, która chodziła ze mną na capoeirę, ona zaczęła chodzić na tą zumbę i powiedziała mi chodź, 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 chodź. No i kiedyś w końcu raz poszedłem i naprawdę tak mi się spodobało, że zacząłem chodzić jako uczestnik i mniej więcej po roku, też nie z własnej woli, znaczy w cudzysłowie, bo oczywiście, że z własnej woli, ale tak troszeczkę zostałem popchnięty i tak namówiony do tego, żeby zrobić kurs instruktora i jakby po tym zaczęło się wszystko kręcić.
Kiedy dokładnie zostałeś instruktorem?
2012 rok, Lipiec, 20 któryś, słuchajcie, teraz nie pamiętam, bo naprawdę to jest z głowy, między 21 a 24, 5, coś takiego.
Czy pamiętasz, jak wyglądały twoje pierwsze zajęcia?
Jako instruktor czy jako uczestnik?
Jako instruktor.
Tak. Słuchajcie, moje pierwsze zajęcia jako instruktor były na ulicy Wrocławskiej w Warszawie. Staram się sobie przypomnieć, jaka to jest dzielnica, ale to już mniejsza z tym. To była taka siłownia, wchodziło się schodkami na pierwsze piętro. Miałem na sobie białą bluzkę na długi rękaw, no name, zielone, bardzo popularne kiedyś spodnie zumbowe, Zumba Green, jak one się nazywały?
Cargo?
Cargo, tak, Zumba Green, cargo z takimi frędzlami. Do tego miałem czarne buty Reeboka, ale nie takie jakieś wysokie, tylko miałem takie jak <laughs> do biegania i to wszystko. I pamiętam, że stała wieża, absolutnie żadne nagłośnienie typu kolumny czy po czterech stronach, stała tylko zwykła wieża. Ja się podłączałem z USB i pamiętam, że zrobiłem 12 piosenek podczas tych zajęć i pomyliłem się w 12. <laughs>
Jesteś konsekwentny po prostu. No, ty
Że co, że mi zostało? <laughs> Tak.
nie, że w każdej błąd był.
Stwierdziłem, że no jak już poszło, to... Ale, przepraszam, tylko dodam, nie zatrzymałem się. To byłem z tego dumny. To nie było tak, że była pomyłka i dzwon i stałem, tylko klaskanie i tak dalej. Znamy te triki.
Jaki jest twój ulubiony rytm, a za którym rytmem nie przepadasz?
Może zacznę od drugiej strony, bo jestem przekonany, że rytm, za którymi nie przepadam, to Quebradita. Nawet nie do końca wiem, jak to się pisze i wymawia. <laughs> Nie lubię muzyki jako muzyki, jako rytmu, bangry i jakby belly dance i tego typu. Natomiast same ruchy uważam, że są fajne, bo to są takie mocne, trochę takie ogólnie stworzone z myślą jakby, że to jest męski taniec, więc te ruchy mają takie w sobie dużo energii, są takie mocne i jakby ruchy lubię, ale nie muzykę. No i tak raczej tak, no już takie bardzo specyficzne, typu nie wiem, irlandzkiej muzyki, ale tak jakby ogólnie o rytmach, to powiedzmy, że na pierwszy odstrzał idą dla mnie quebradita i właśnie te jakby bardziej takie arabskie rytmy. Natomiast takich ulubionych to też nie jest takie łatwe, dlatego że teoretycznie ulubionym takim rytmem moim jest bachata, ale kizomba ma dla mnie sobie coś takiego troszeczkę bardziej magicznego i jakby zawsze jak myślę o kizombie, to mi się kojarzy z biciem serca i jakby jest taki trochę podział, jeżeli chodzi o taniec, co lubię tańczyć najbardziej, jaki rytm, a co lubię jakby jako sam sobie rytm, tak? Ale powiedzmy sobie kizomba i bachata zdecydowanie. A potem reggaeton.
<laughs> Sorry, to komary, to nie jest, że ten, to komary, no.
Czy lubisz krzyczeć na zajęciach? Jakieś ua, ua, te sprawy?
Kiedyś tak, potem nie wiem czemu, czy to jest kwestia wieku i jakby już tego przepicia, ale <laughs> chodzi o to, słuchajcie, że w pewnym momencie jakby ten dźwięk ua, ua, jakby takie u, no nie mogę, po prostu jakby nie wychodzi mi ten dźwięk, więc przestałem go robić na zajęciach i przyznam się szczerze, że na zajęciach nie, natomiast na eventach czy na masterclassach tak.
Mhm. <laughs> Powiedz nam takie trudniejsze pytanie. Lepsza, łatwa choreografia, którą wszyscy ogarną od razu, czy taka ambitniejsza, po której nauczeniu się wszyscy będą z siebie dumni? Rozmawiamy o zajęciach cały czas.
No i to jest pytanie do mnie, tak? W sensie, że do mnie. Co dla mnie, nie że dla moich uczestnicy.
Nie, to jest twoje.
Słuchajcie, powiem tak, jakby to chyba będzie jakby odpowiedź, samo się odpowie. To znaczy ogólnie, nie mi oceniać, ale ogólnie podobno moje choreografie nie należą do najłatwiejszych. I jakby nigdy nie słyszałem takiego komentarza, że a tam to Łukasz, to tam klap, klap. Raczej słyszałem właśnie, że trochę skomplikowane, trochę trudne. Nie zdarzyło mi się usłyszeć, że jakby to jest coś negatywnego, ale jakby to jest trochę moja odpowiedź na pytanie, czyli ja wybieram troszkę bardziej ambitne i trudniejsze, które potrzebują chwili do nauczenia, dlatego że no dadzą właśnie satysfakcję uczestnikom, ale też podchodzę do tego w ten sposób, że mam osoby, które są pierwszy raz na zajęciach, pół roku na zajęciach, ale chodzą też 7 lat. I staram się dopasować zajęcia do wszystkich, więc te osoby, które są pierwszy raz, oczywiście troszeczkę je tam wspieram, zachęcam, żeby nie rezygnowały, ale jakby te osoby, które chodzą 5, 6 czy 7 lat, no to jeżeli one zrobią step touch z klaskaniem na przykład przez pół minuty, to wydaje mi się, że one za niedługo przestaną po prostu przychodzić. Także opcja dwójkę wybierz, panie.
Dzięki czemu jesteś takim instruktorem, jakim jesteś? Jak dotarłeś do tego momentu?
Dzięki czemu?
Tak, jakby co zbudowało ciebie jako instruktora w ten sposób?
Kurczę, dobre pytanie. Wydaje mi się, że tak naprawdę to ilość poprowadzonych godzin i styczność z ludźmi, z którymi miałem do tej pory, bo jakby miałem okazję podglądać lepszych, którzy są dłużej w branży, którzy prowadzili maratony, nim ja zacząłem prowadzić maratony, którzy prowadzili masterclassy, nim ja zacząłem prowadzić masterclassy, którzy występowali na scenie, a nie tylko powiedzmy na ziemi i na sali i tak dalej. Więc wydaje mi się, że ukształtowało mnie to po prostu, z jakimi ludźmi udało mi się mieć kontakt, a przyznam szczerze, że trochę uważam się za farciarza w tym temacie, dlatego że No uważam, że mam lub miałem kontakt z absolutnie najlepszymi w tej branży i to jakby biorę pod uwagę cały świat.
Jak rozwijasz swoje umiejętności? Jak podnosisz swój poziom?
Dwojako, dlatego że uważam, że jakby bycie instruktorem też ma pewne etapy i nawet jeżeli wciąż prowadzę zajęcia na tej samej sali od 7 lat, to i tak jakby można robić pewne, jakby iść do przodu z pewnymi rzeczami i jakby dwojako. Po pierwsze oczywiście warsztaty taneczne u innych instruktorów, nieważne tak naprawdę z czego, i nawet nieważny jest poziom trudności, bo każdy z nas jest inny i nawet jeżeli ja pójdę na warsztaty absolutnie z podstawy salsy, gdzie podobno umiem salsę albo chociaż trochę, może się okazać, że dowiem się czegoś nowego, albo o czymś zapomniałem, albo będzie absolutnie nowy krok, który teoretycznie jest podstawowy, którego nigdy nie używałem. Więc po pierwsze to jakby właśnie warsztaty taneczne umożliwię jak największej ilości osób, a drugie to taka wiedza czytana, to znaczy fajnie, że umiem w reggaeton, <laughs> natomiast a w ogóle inny temat to nazwy kroków, skąd pochodzą dane tańce, też jakby wiedza na temat jakby to powiedzieć, jakby skąd się dany taniec wywodzi, znajomość kroków i jakby wiedza, skąd one pochodzą, tańce i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby tak i to i
Co czujesz, gdy prowadzisz swoje zajęcia zumby? Czym one są dla ciebie tak wewnętrznie?
spełnieniem, absolutnym spełnieniem. I jakby ja mam, bo teraz będzie tak szczerze, ogólnie mam trochę problem z wyrażaniem uczuć, to znaczy dosyć mało chwalę na przykład na swoich zajęciach i tak dalej. Ciężko mi to przychodzi z jakichś tam względów, ale to może na inny moment rozmowa. Ale ogólnie rzecz biorąc, moje zajęcia dają mi mnóstwo satysfakcji, takiego spełnienia. Jakby jestem dumny w ogóle z tego, że ci ludzie to potrafią, ale też takiego spełnienia, że robię coś, co komuś sprawia radość, robię coś, do czego ci ludzie chcą wracać, jakby, bo nikt ich nie przymusza, żeby oni byli we wtorek o 19 w tym miejscu, albo żeby chodzili przez 5 lat, a nie przez 3. Więc absolutnie 1000% satysfakcji i takiego spełnienia i wewnętrznej dumy po prostu. I kocham to, co robię i tak jakby uważam, że to jest dla mnie, a jeszcze tylko dodam, że traktuję to naprawdę jako formę spełnienia marzeń, bo sami wiemy, jak jest. Jest bardzo mało osób, które mogą powiedzieć, że naprawdę lubią to, co robią. Ja kocham to, co robię i zarabiam robiąc to, co kocham, więc no zupełnie tym żyję, tak?
Jakie emocje teraz wywołuje u ciebie wyjście na dużą zumbową scenę?
Może zabrzmi to śmiesznie, ale dużo mniej emocji niż poprowadzenie regularnych zajęć na sali. Dlatego, że ogólnie ja wstydliwy chłopak jestem i jakby mam pewne opory, żeby przemawiać do ludzi. I teraz pomimo tego, że na evencie może być więcej osób, jest scena i tak naprawdę jestem bardziej wyróżniony niż na zajęciach, to ta odległość jest jednak troszeczkę większa i tak troszeczkę bardziej się mówi do ogółu niż do jednostki. Więc może zabrzmi to śmiesznie, ale no, jest oczywiście zawsze lekki stresik, który troszeczkę tak jakby, no jak to stresik, ale też jest taką ma formę napędową, natomiast no lubię to, uwielbiam to.
Największe zumbowe inspiracje. Kto jest twoim idolem, mentorem, kogo śledzisz najbardziej w social mediach?
Strasznie to się tam spodziewałem tego pytania i mówię, kurczę, kogo tu wymyślić, żeby nie powtórzyć, ale to no, nie mam wpływu na to. Jakby słuchajcie, zawsze, od zawsze, od pierwszy raz jak tylko zobaczyłem, do tej pory tak uważam, jest absolutnym numerem jeden Prince i jakby nie chodzi mi też o jego umiejętności, które są z kosmosu, ale jakby połączenie jego osobowości, jego umiejętności jest absolutnie niesamowite i to jest dla mnie numer jeden i że tak powiem praktycznie dzieli pierwsze miejsce dla mnie ze Steve'em, który jest moim mentorem, który mnie bardzo dużo nauczył. Do tej pory pamiętam, jak byłem na pierwszym szkoleniu ProSkills, które on poprowadził, absolutnie nie miał pojęcia, kim ja jestem. Dla mnie to był wielki, nadal jest oczywiście wielki, ale po prostu tak jakby nieosiągalny. A dzisiaj sobie mówimy hej albo dzwonimy. Ale <laughs> do rzeczy, no to zdecydowanie Prince i Steve. Prince bardziej pod kątem tanecznym, Steve pod kątem takiego coachingu, jakby takiego właśnie mentorowania i na pewno to, co ich łączy, to niesamowita osobowość, która jest kluczem, jak uważam, w naszej branży.
Co dla ciebie oznacza bycie dobrym instruktorem zumby?
Ja myślę, że to jest bardzo proste pytanie. Dobry instruktor zumby to jest taki, do którego ludzie będą wracali. I koniec. Jakby nie ma znaczenia, czy tanecznie, czy fitnessowo, czy dobór muzyki, czy osobowość, charyzma. Absolutnie to nie ma znaczenia, bo to jest bardzo indywidualna sprawa. Ale dobry instruktor to jest taki, do którego ludzie będą z uśmiechem wracali na zajęcia.
Czy tańczyłeś coś wcześniej, przed zumbą? Jeśli tak, to czy nadal to robisz?
Nie.
Koniec. Słuchajcie, nie tańczyłem, natomiast ćwiczyłem capoeirę, która jest jakby sztuką walki, gdzie wykorzystywane są, powiedzmy sobie, trochę tak jakby elementy tańca, muzyki, akrobatyki, ale tam czasami się pojawiała taka jakby niby samba brazylijska, ale no to takie tylko jakby for fun. Nigdy nie uczyłem się tańczyć, ale gdzieś tam kontakt z muzyką przez tą, a nie inną sztukę walki, no powiedzmy sobie, że miałem trochę wcześniej.
No dobra, to cała baciata, zouk, coś tam kiedyś coś tańczyłeś, nie?
Tak, ale to było, jak już zacząłem chodzić na zumbę.
Mhm.
<laughs> Pytanie było przed, ale już tak dobra, jak już tak wyciągnięte, to słuchajcie, jak zacząłem chodzić na zumbę, tam jedna z koleżanek, która chodziła na tą zumbę, pamiętam dobrze, jej firma obstawiała napojami, dokładnie napojami Warsaw Salsa Festival i dostała dwuosobową wejściówkę na taki pakiet Basic i on polegał na tym, że sobota, niedziela było kilka bloków tanecznych w ciągu dnia i co godzinę, czy tam co godzinę powiedzmy 15, już teraz nie pamiętam, ale były różnego typu style.
No dobra. Tak, masz rację.
Bachata, ale bachata sensualna, bachata dominikańska, wszystkie rodzaje salsy, czyli jakby LA, jakby Cuban style, była rueda, merengue, kizomba i jakby tak, żeby te osoby przez sobotę i niedzielę sobie tam popróbowały różnych stylów. I gdzieś po tym, pamiętam, oni to robili w listopadzie i jakoś w lutym kolejnego roku postanowiłem zapisać się i pierwsze co się zapisałem, to zapisałem się na bachatę. Potem dorzuciłem salsę, ale LA i potem kizombę i zuka.
Większość osób nie wie, co to jest zouk, może wyjaśnisz.
A tam jest na pewno takie pytanie?
Nie? <laughs> Ale będą takie pytania, wiesz?
<laughs> Słuchajcie, Zouk ogólnie pisze Z-O-U-K i rytmowo jest bardzo podobny do kizomby. Nie będziemy się teraz tam rozwodzili nad jakimiś szczegółami, ale ogólnie powiedziałbym, że nawet da się jedno do drugiego zatańczyć. Brazylia, lambada to są te korzenie i ogólnie taniec opiera się na tym, że jest bardzo płynny i partner partneruje partnerkę. <laughs> Czyli prowadzenie w tańcu opiera się na tym, że operujemy stawami partnerki i ona, załamując na przykład nadgarstek, ona wie, jak i w którą stronę się poruszać. I ogólnie jest bardzo płynny, bardzo taki, bardzo dużo przejść i teraz pomimo tego, że sam w sobie zouk, no gdzieś tam z latami jakby stał się popularny, ale nie aż tak bardzo, natomiast bardzo szukam takiego słowa, Przeniknął do baciaty, do kizomby, bo widać po tych jakby najpopularniejszych parach teraz w tych stylach, że pomimo tego, że to jest bachata, to jest bardzo dużo tych właśnie operacji na stawach i to się wszystko tu wzięło jakby z tego, z zucha, nie?
Czyli wykręcasz partnerkę rękę, żeby robiła to, co chcesz.
Nie tylko ręka.
Jakie warsztaty prowadzisz i skąd wziął się na nie pomysł, skąd wzięła się nazwa?
Dobra, to jest dłuższa historia, oczywiście nie będę tutaj się jakby, postaram się uwinąć. Jeżeli mówimy o tym Dance Like a Pro, to jest gdzieś tam taki, powiedzmy sobie, mój projekt, moja nazwa, w miarę świeża, bo biorąc pod uwagę, że jestem instruktorem prawie 11 lat, to nie wiem, drugi, trzeci rok jest jakby, prowadzę warsztaty, też nie zawsze, ale czasami pod taką nazwą, a czasami prowadzę z konkretnych rytmów. Bachata przede wszystkim, kizomba, teraz bardzo, bardzo, bardzo mnie proszą. Zdarzały się też w przeszłości salsa, reggaeton i takie troszeczkę mieszanki typu latino mix, czaczy też pamiętam, że mi się zdarzyło. No i jakieś nawet miałem czasami body movement też jakby, no powiedzmy sobie, no, warsztaty taneczne, ale no jakby wiadomo, po co robi się ten body movement. Jeszcze było pytanie, co, od kiedy i skąd się wziął pomysł?
Skąd się wziął, jakie warsztaty prowadzisz, skąd się wziął na nie pomysł i skąd wzięła się nazwa?
To już wymieniłem. Nazwę sobie po prostu wymyśliłem. Padła mi do głowy któregoś razu i tak mi się spodobało i mówię, próbujmy. I mam nadzieję, że faktycznie się podoba. Ogólnie rzecz biorąc, pamiętam, że pierwsze warsztaty taneczne, jakie poprowadziłem, kurczę, mam nadzieję, że dobrze pamiętam, to było... Dobra, nie chcę skłamać, w sensie nie chcę, sorry, nie chcę przedłużać, jakby kłamać na temat miejscowości, natomiast to były z baciaty na pewno warsztaty i to było u Andrzeja i u Emilki, która była kiedyś jammerem, ja nie pamiętam, gdzie oni mieszkali. Zielona?
Zielona Góra.
Zielona Góra. Tak myślałem, nie chciałem strzelać. Więc w Zielonej Górze warsztaty baciaty to z tego, co pamiętam, to była pierwsza propozycja, jaką dostałem i to właśnie od nich, jak robili tam swoje wydarzenia.
Skąd bierzesz choreografię na zajęcia?
Na zajęcia? Okej, myślałem, że chodzi o warsztaty. Słuchajcie, to nie będę ukrywał. To jest tak, że jeżeli mam jakąś piosenkę, to zdarza mi się, że na przykład Biorę i wpisuję sobie ten tytuł na YouTubie na przykład, sprawdzam, kto jakie miał pomysły, porównuję sobie ze swoimi. Natomiast staram się najpierw, jak mam piosenkę, sam ułożyć sobie coś, wymyślić i skąd się biorą też pomysły na choreografię. Często wpisuję sobie tłumaczenie piosenek. Nie całych, czasami zależy mi na przykład na refrenie czy coś, ale tak, żebym w miarę wiedział, jaki jest klimat danej piosenki i od tego uzależniam ruchy czy tworzenie choreografii.
Skąd czerpiesz energię?
Wiecie co, no kurczę, no może zabrzmi to tak jakby tak trochę dziwnie, albo może mało osób mi w to wierzy, ale naprawdę z zajęć, które prowadzę. Oczywiście, że jakby przy jakiejś tam ilości tych godzin człowiek jest zmęczony i tak dalej, ale co innego jest takie zmęczenie, a co innego jakby energia. I tą energię naprawdę dają mi ludzie i te eventy, na które jeżdżę. I no, mało osób w to wierzy, ale naprawdę tak jest.
Co robisz, by się zregenerować?
To jest dobre pytanie.
No nie powiesz, że śpisz, bo prawie nie sypiasz, więc
Dlatego nie wiem za bardzo, co odpowiedzieć. Tak nic.
póki młody, to sam się regeneruję.
Chyba tak, słuchajcie, to co...
A w takiej szerszej perspektywie,
Nie, to co lubię, co mi tak jakby, co mi naprawdę odpręża i na przykład to, co lubię czasami, pomimo tego, że wiem na przykład, że mógłbym pójść wcześniej spać, dłużej pospać i jakby być następnego dnia bardziej wypoczęty, to to, co mnie tak jakby relaksuje, to lubię po prostu sobie coś obejrzeć. Mówimy o jakichś serialach, czy o jakichś filmach i tak dalej. Po prostu lubię się na chwilę położyć, mieć takie uczucie, że jakby nic nie muszę robić. Nie ma zbyt wiele takich chwil, ale wtedy chyba.
ile czasu tygodniowo spędzasz na przygotowaniu się do zajęć?
Na przygotowaniu. Oczywiście myślimy pod kątem jakby piosenek choreograficznym i tak dalej, no bo nie mówimy o pakowaniu butów na zajęcia.
Tak.
Nie, myślę, że maksymalnie godzinę.
Dobrze. Czy organizujesz jakieś swoje imprezy? Opowiedz trochę o nich.
Tak. Słuchajcie, no to jest też w miarę świeży temat. Jakby te imprezy, które ja organizuję i które oczywiście mam nadzieję, że będę organizował, one jakby wszystkie gdzieś tam mają w nazwie Grab the Beat. Chciałbym, żeby tak jak jest Polish Dance Camp, to chciałbym, żeby jakby ktoś widział Grab the Beat, to żeby to się kojarzyło, że to jest organizowane przeze mnie. Mam powiedzmy sobie jakieś takie dwie wersje Dance Together, to są takie edycje troszeczkę mniejsze, gdzie zapraszam jedno, tam dwóch Prezenterów przyjezdnych, plus do tego ja też daję szansę uczestniczenia w swoich warsztatach, bo mam bardzo dużo zajęć regularnych w ciągu tygodnia, ale nie mam w ogóle w Warszawie, czy tam gdzie prowadzę zajęcia, nie mam warsztatów tanecznych, nie prowadzę, a te osoby często mnie o nie pytają i bardzo są na to chętne, więc po prostu te eventy są połączeniem moich warsztatów plus właśnie tych warsztatów tanecznych gości, którzy przyjeżdżają, i potem mamy część zumbową, którą prowadzę wspólnie. I taka, powiedzmy, bardziej większa edycja, no to pomyślałem sobie, że co roku jak będę miał rocznicę bycia instruktorem, w zeszłym roku była 10, w tym roku będzie 11 i tak dalej, to będę robił takie większe wydarzenie na hali i też oczywiście pod nazwą gdzieś tam Grab the Beat. No i co? I chyba takich organizowanych przeze mnie to tyle. Oczywiście dodam, że zapraszam serdecznie. <laughs>
Jakie plany na przyszłość, jakie ambicje, marzenia eventowe, zumbowe?
Znaczy tak, marzenia mam, pomimo tego, że uważam, że i tak udało mi się już bardzo wiele, no gdzieś tam udało mi się być, poznać, doświadczyć wielu rzeczy, to nie ukrywam, że takim moim absolutnym marzeniem jest połączenie właśnie tego, co jest moim hobby, czyli podróżowanie z zumbowaniem. Mam dużo eventów, podróżuję po Polsce, zdarzają się eventy zagraniczne, ale nie ukrywam, że marzy mi się, żeby tych eventów zagranicznych było po prostu więcej. I jakby to jest moje. To było jeszcze coś tam pytanie, czy tylko to?
Tylko to.
No to mamy.
Dziękujemy bardzo. Do następnego odcinka.
To już koniec. Jakbym wiedział, to bym dłużej gadał. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż kilka osób dotrwało do końca. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz, cześć, pa.